Siemka, z tej strony Trolek i zapraszam was na grę, z której będę nagrywał. Ciekawe, kto skojarzy, co to za gra. Dobra, dla podpowiedzi podpowiem jednak, że jest to strzelanie do obcych. No dobra, powiem. Jest to Alien Shooter, dokładnie jedynka. Dosyć stara gra i to jest najładniejszy jej fragment. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gram oryginala. Nic nie kupuję i jedziemy. Tak, gra będzie trzymała 60 FPS-ów. Nie musicie zgadywać dlaczego. Ogółem pistoletów jest tu masa, znaczy tego, dużo mam amunicji do pistoletów, ale broni jest też więcej. Ups. Zobaczymy, tam ktoś leży, ale to nieważne. Życie. Jedziemy to. Kasa. Hajs z YouTube'a. Hajs z YouTube'a, dokładnie. No to idziemy. Shotgun i amunicji i tyle. Jedziemy dalej. Fajny jest tutaj rozwój, można kupić shotguny itp. Jest rozwój postaci. Na razie nie pojawili się jeszcze obcy, ale zaraz coś czuję, że będzie niezła jadka. Jak widzicie, wszyscy będą mieli zieloną krew, gdyż ustawiłem ją zieloną. Potwory owszem naturalnie wyglądają, chociaż ludzie zieloną krwią raczej nie mają jej zielonej w sobie, chyba że są roślinami. To zależy. Ogółem rzecz biorąc jest coraz fajniej. Zobaczymy, co tu jeszcze. Co to jest? Jakieś czterolistna koniczyna? Nie, nie. Kamizelka. Okej. Stare gry i nie wiadomo, co się zbiera. Dobra, zobaczy. O! Pierwsza fala obcych. Gincie. Bezmózgie gady. Gady? Obcy bez mózgu. Okej. Przyciskamy lewy przycisk i ładujemy. Pierwsze poziomy w tym. Fajnie się sypie całe otoczenie. Nawet realistycznie. Yeah, shotgun. Nie będę marnował tyle amunicji, bo przecież nigdy, nigdy się nie wykupię. Trochę za dużo jak dla mnie apteczek. To jest normalny poziom trudności, a apteczek jest trochę dużo. Dobra, pudełka pozbieram. Może się przydać coś.
No, trafiaj, że w to. Okej. Kasa zebrana, idziemy dalej. Zagłębiamy się w tekstury. A, spacja. No, nic nie było takie oczywiste kiedyś. Co by tu? HP, Strength, Speed Acceleration. Dobra. Chyba na następny raz... O, latarkę można kupić. Na następny raz ulepszę sobie coś. Dobra. O, ho, ho. Teraz fajniejsze te bronie, ale raczej pozostanę na chwilę przy pistoletek i shotgunie. Strzelam z tego, do czego mam amunicję. Dobra. Kasa. Tam zamknięte drzwi, muszę szukać wajchy. Wajcha, wajcha. Tu były zamknięte. Fajnie, bo on może biegać nogami do przodu, a biec do tyłu. To znaczy patrzeć się do tyłu. Nie do róbki. Ale ta gra jest z tego, z serii Good Old Games. To znaczy gry, które zostały zretuszowane i teraz są na... Wydaje mi się, że kiedyś ta gra wyglądała trochę lepiej. Nie wiem, może takie jest moje niejasne wrażenie. Chociaż może teraz jest za dobra grafika albo coś. Kasa. No, ja chcę więcej obcych. Tu się musi coś dziać, ja to nagrywam. Na razie zbieram kasę, biegam bokiem. <laughs> Nie no, masakra. Fajnie, bo gdzie on się popatrzy, tam w tamtą stronę idzie kamera. Tam był shotgun. Shotgun. W sumie wezmę sobie trochę. Shotgun. Shotgun. Full. To będziemy z shotguna ładować. 100 naboi. O czym by tu powiedzieć? Skoro już tak łażę i nie ma obcych, nie można pokrzyczeć na obcych. Kasa. Biorę tą kasę. Każda kasa się przyda. W starych grach nie ma przeproś. Tyle? Lol. Może powinienem tego użyć. 3, 4, C, Z, B. Nie powiedzieli mi, jak podłożyć dynamit. Której? Mniejsza o to. U. Jak nie powiedzieli, jak podłożyć dynamit, to znaczy, że może go jeszcze mam nie podkładać. To jest medkit. O, fajnie, apteczka. Equip. A, może piątka. Piątka, czwórka, dwójka. A, to broń. Q, Q, QWERTY też nie. T, może K, J, L, cokolwiek. Nie ma, przecież nie ma sterowania. Po co by ktoś miał dawać sterowanie? W tym. Może to, a, może w tamtą stronę pójdę.
O. Wydaje mi się, że tu będzie bardziej podejrzanie. Nie. Fajnie. No, wychodźcie. Uuu. Mocniejsze. Różnią się kolorem. Różnią się kolorem, są cholernie szybkie. Ja. Strzelamy na ślepo. Co to? Uuu, granat. No, nareszcie jakaś akcja. Brakowało mi tego. Otwieramy. Niech obcy nie wejdą. Sparta! Ogólnie nie wiem jak, czy nagram jeszcze coś z tej serii, na razie przechodzę początki. Nie wiem, jak się będzie ją oglądało, bo grać się gra fajnie, ale może grafika odrzucić większość ludzi. Zobaczymy. No, z tego shotguna też strzelanie, jak do tego. Strzela się i strzela się i ci obcy w ogóle nie padają. Shotgun. Aha, fajne przesuwanie. Spoko. O, z góry przepraszam za brak dźwięków jakichkolwiek, ale niestety Windows XP nie jest stworzony do tego, żeby nagrywać, a na razie wyższego systemu nie instaluję, ponieważ because karta graficzna nie jest w stanie pójść. Nie wiem, czemu Windows się crashuje, ale akurat u mnie musiał. Więc na razie będzie mój głos i może wrzucę jakąś muzykę z tyłu, nad tym pomyślę. Super. Dodajcie jakiś nowych obcych, bo już mi się zaczynają nudzić te potwory. I widok w kółko tego samego. No. No nie no, tych paczek medkitów jest o wiele za... O, i nowy potwór. Jak już mówiłem, dodajcie nowych. Trójka. Ua, to ma większy rozrzut. Jaki szybki schowany. O nie! Skrypt. Ja, ile go trzeba było tu? Gra do najłagodniejszych nie należy. Ale a co będę się przejmował?
Oho. Nie wiem dlaczego, ale wróciło z powrotem w 60 FPS-ów. Przez chwilę zmuliło. Po prawej jak zawsze jakiś autolog leci, jak to w starych grach bywa. Oho, trochę tych obcych jednak jest. Robi się ciekawiej. Uuu, shotgun się prawie skończył. Wiedziałem, ja tak łażę, strzelam. Ups. Kurczę. No, dwie bombki i leżą. Shotgun, bombki. Dobrze jest. Apteczka. No fu, apteczka. Kamizelka. Dobra. Chyba wszystko co najgorsze już przeszło. Nie! To ja mam tam wysadzić wyjście. Uuu. Odkładaj pan tą bombę. Nie! O fuck. Uff. Przeżyłem. Wielka czerwona strzałka kieruje już mnie chyba na misję. To dobrze. No. HP i ruszamy. W tamtą stronę. Może. Że jesteśmy pewien. W którą stronę? Strzałko. Tu gdzieś. Tam gdzieś. No. A tu gdzieś. Strzałko. Strzałko. Tu? Nie. No tu. Tu jest jakaś dziura w ścianie. A! Tu coś jeszcze nie dobite. Tu była tylko dziura, w której siedzieli obcy. No. Nie mogę się tak po prostu zgubić. Tędy? No. A! <laughs> Jeden obcy się gdzieś zablokował. No, niedoskonałości starszych gier. Speed accuracy. Jasne. Zielony implant. U. Yellow, red i blue i green armor. Kasa. Dobrze jest. Celność będzie. Poczekam chwilę, może przestanie klatkować. Nie wiem, co się dzieje, ale ta gra chyba nie lubi być nagrywana. A, prawdopodobnie będzie jakiś młyn.
No, no. Świetnie. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Chodzi wszystko super płynnie, nagle spowalnia na chwilę. O kurna! Nie mogę wyjść stąd, o kurde. A, prawym też można sterować, fajnie. Gincie! Powiem szczerze, że ta gra ma kilka fajnych momentów. To nawet nie kilka. To jest taki pierwowzór tych nowych wszystkich tych gier, w których się pokonuje obcych. Tylko tutaj jest właśnie tak, że moment i chwilę jest spokój, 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 walczy się tam z pojedynczymi potworami i nagle wyłazi nam taka banda. I nie mamy co, trzeba ich bić. Dobrze, że w miarę amunicja sensownie leci. U, ci już żółci. Głównie każdy potwór się różni tym, że jest jeden zielony główny, a potem są jego odmiany coraz mocniejsze. I bronie coraz mocniejsze. I w sumie przez całą grę, bo kiedyś już grałem w tą grę, przez większość gry tyle się dzieje. Znaczy są coraz fajniejsze te misje, według mnie coraz lepiej potem jest, coraz fajniej się, coraz większy młyn, w ogóle więcej potworów i jakieś działka stacjonarne, nie działka, siadamy na różne rzeczy. O kurde, co ja użyłem? Czy użyłem, czy to już tak było? <laughs> Ja, good old, good old games. Gincie potwory. No, hello! Ach, te przesuwanie potworów. Dobra, granatnika użyję, bo nie będę się pieścił z potworami. Właściwie szkoda, że nie ma muzyki. Całkiem, całkiem niezłe jest, powiem szczerze. O, idą, idą. Więcej. O ja, jeszcze czerwony, jeszcze szybszy jest. Dobra, te to mi niewiele zrobią. Straszne są. Coraz gorzej jest. Jest. I leżą, leżą. Gincie. Tu trzeba TNT. Muszę znaleźć najpierw otwarcie. I TNT. Stąd będą potem leść potwory. Jest potem masakra. Idą. Dobrze. Z daleka, z daleka je trzeba eliminować. Ja będę musiał tu szybko rozwalić te paczki i ominąć ten moment. I wrócić do niego z TNT. Z takich miejsc się spawnują potwory. O ja! No, gincie, gincie.
A, to jest tarcza, spoko, już wiem. Czyli można ją zebrać. Kawałki potworów. Dobra, dobra. W sumie, skoro ten poziom ma być długi, a następny może być jeszcze dłuższy, to możliwe, że ja zrobię ten poziom i skończę to. Strzelanie z obcymi. Na chwilę obecną. O kurde. Teraz to turbo płynnie chodzi. No i to jest klasa. Szkoda, że obcych jest tyle. Beczka, beczka, beczka. Nie wybuchnie? Nie wybuchnie. Bo po co ma wybuchać? Kiedy trzeba, to nie wybucha. Dobra, wszedłem. Rakietnica jakaś będzie? To będzie fajnie. Muszę się chyba tam przedostać. Nie, nie, jeszcze więcej ich. Nie chcę ginąć. Szybko. Jakieś drzwi, cokolwiek. Tu jest, jest. Włączenie światła. Światło. Jest. O kurde, oczy trochę męczą się na takim strzelaniu w ciemności. Teraz będzie to już lepiej wszystko widać. Dobra, niszczę te pudła szybko. I ruszamy po TNT. I rozwalamy to wszystko. Nie ma co się bawić z obcymi, bo jeszcze to wszystko pozabijamy. Tyle będzie. Wejdziemy sobie. Ta. Kurde, co za w ogóle banda? Ja pierdzielę. Gincie, nie chcę ginąć. To wy gincie chociaż. A, bomba! Jest! Jest TNT! Poszło. Zginąłem. O, jest respawn. Świetnie. Postaram się teraz... Spoko. Postaram się teraz szybko jakoś załatać te dziury. Dobra, teraz już nie twierdzę, że ta gra jest łatwa. Tylko w tutorialu nas tak ładnie, miło i w ogóle fajnie przywitali. A teraz gra nie daje nam żadnych forów. Jest ciężko, cholernie ciężko. Muszę zmieniać broń, nie mogę jednej używać, bo jest bomba, jest bomba. No i znowu zginąłem. Zostało tylko jedno TNT zostało. Dobrze, już kończę mapę. Kończę planszę.
Tu jest hajs. Dobrze, to już niedobitki, to już niedobitki. Dobra. I robimy ostatnie wejście i kończymy to. No tak, tylko że to ostatnie wejście nie będzie takie łatwe. Jest shotgun, jest shotgun. I jest ostatnie... Jeszcze tam siedzi. Dobra. Będę go szukał po całej mapie. Dobrze, że chociaż podpowiada. Dobrze, tutaj nic nie ma, tu nic. Ostatnie miejsce, gdzie to trzeba wejść. Tędy, tędy. Mhm. Wiedziałem, że tędy. I bum. Jest. Zwycięstwo. I tym optymistycznym akcentem w tym momencie was żegnam i wracam w następnej